A zatem kolejny punkt porządku obrad, punkt cztery a. Projekt uchwały w sprawie przyjęcia kryteriów trybu i zasad przyznawania nagród uzdolnionym uczniom klas cztery sześć szkół podstawowych i klas jeden trzy gimnazjów, dla których organem prowadzącym jest gmina Piła. Bardzo proszę pana, panie dyrektorze.
Szanowni Państwo, ten projekt uchwały jest bezpośrednią konsekwencją tego, co Państwo przed chwilą przegłosowaliście i stąd w podstawie prawnej jest miejsce na zostawienie wpisów dotyczących numeru i dnia podjęcia uchwały, którą Państwo podjęliście przed momentem. Ten projekt zawiera dwa załączniki, czyli kryteria, tryb i zasady przyznawania nagród oraz wzór wniosku o przyznanie nagrody. Proszę Państwa, ten element był przez Państwa dyskutowany na posiedzeniu komisji. Poprawki, które Państwo sugerowaliście, przynajmniej większość poprawek została uwzględniona. One miały też charakter redakcyjny i, i zostały tutaj wprowadzone. Ja jeszcze chciałbym, pozwolę sobie tutaj Państwa prosić o dokonanie jeszcze pewnych drobnych zmian w tym, co Państwo macie przed sobą. Uprzejmie proszę zerknąć do paragrafu trzeciego, ustęp szósty.
Załącznika, tak?
Załącznika oczywiście, przepraszam. I zdanie to zapisane tam brzmi tak. Wnioski niekompletne, niespełniające kryteriów, jak również wymogów formalnych określonych w programie oraz złożone po terminie nie będą rozpatrywane. Uprzejmie bym prosił o wykreślenie słów kryteriów jak również oraz określonych w programie. I wtedy całość brzmiałaby w następujący sposób. Wnioski niekompletne, niespełniające wymogów formalnych oraz złożone po terminie nie będą rozpatrywane.
Dobrze. Proszę jeszcze powtórzyć tak, żeby, żeby nie było...
I wnioski niekompletne, niespełniające wymogów formalnych oraz złożone po terminie nie będą rozpatrywane. Taki zapis proponuję. W paragrafie czwartym ustęp drugi proponuję zmianę całkowicie tego paragrafu, chociaż sens jest bardzo podobny. I brzmiałby on następująco. Nagrodę przyznaje jednorazowo w formie świadczenia pieniężnego prezydent miasta Piły. Nagrodę przyznaje jednorazowo w formie świadczenia pieniężnego prezydent miasta Piły. I konsekwencją odejścia od wydania decyzji administracyjnej jest wykreślenie w załączniku drugim we wniosku na samym końcu jest uprzedzenie o, uprzedzenie o tym, że można kogoś karać za składanie niewłaściwych, niewłaściwych faktów, czyli cały ten akapit uprzedzono o treści artykułu dwieście trzydzieści trzy kodeksu karnego po prostu jest wykreślony.
Pozostały tekst jest niezmieniony i w takiej postaci był przez Państwa rozpatrywany. Ja może tylko dodam, że szanse na, na, czy nagroda może być przyznana osobom, które uzyskały średnią ocenę rocznej z obowiązkowych i dodatkowych zajęć edukacyjnych nie mniejszej niż pięć i pół w szkole podstawowej oraz pięć i trzy dziesiąte w gimnazjum. Taki uczeń musi otrzymać roczną ocenę zachowania oraz wykazać się przynajmniej jednym indywidualnym osiągnięciem w różnego rodzaju konkursach, turniejach, olimpiadach, które są wymienione w zależności od szczebla. Im wyższy szczebel, tym większa możliwość uzyskania trochę dalszego miejsca, łącznie z miejscem piętnastym przy konkursach ogólnopolskich. Wniosek o nagrodę, oczywiście jest również taki, taka klauzula, która umożliwia prezydentowi danie nagrody uczniowi, który nie spełnia wszystkich wymogów, ale no, wykazuje się takimi ważnymi, takimi osiągnięciami, które no, są na tyle istotne, ważne, że spełniają cele programu. Wniosek, który, którego załącznik stanowi, który, który jest załącznikiem do uchwały, składa dyrektor, wcześniej dysponując opinią Rady Pedagogicznej oraz na wniosek wychowawcy bądź innego nauczyciela za zgodą rodzica. No już nie będę mówił, jakiś, jakie dokumenty to Państwo macie, jakie dokumenty trzeba składać. Wysokość nagrody będzie wahała się w zależności od możliwości planowanych środków od czterystu do tysiąca pięciuset złotych. Nagroda będzie wypłacona do trzydziestego pierwszego sierpnia, a oficjalnie przekazana uczniowi na inauguracyjnej imprezie rozpoczęcia roku szkolnego lub gdyby takiej imprezy z jakiegoś powodu nie było, to jakiejś innej imprezy okolicznościowej we wrześniu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o opinię przewodniczącego Komisji Spraw Społecznych. Bardzo proszę.
Może powtórzę tylko to, że o, e, ocenialiśmy wszystko w całości i głównie skupiliśmy się na załączniku numer jeden i załączniku numer dwa. I te projekt, i te y, poprawki pan dyrektor Wydziału Kultury, y, jak oświadczył, że w miarę możliwości starał się nanieść. Czy pani Maria Kubica ma jakieś tutaj zastrzeżenia jeszcze do formalnych tych spraw? Bo bardzo dużo było poprawek.
Rozumiem, że opinia pozytywna.
To znaczy, jeżeli już...
A sekundkę, sekundeczkę, tak? Rozumiem, że opinia komisji jest pozytywna.
Pozytywne, ale nie głosowaliśmy, to oczywiście.
Dziękuję. Niegłosowany był projekt uchwały. Otwieram dyskusję. Bardzo proszę. Przepraszam, pierwszy był pan przewodniczący Krzysztof Muchewicz, następnie pani radna Wiesława Sztaba.
Ale termin, bo podał pan termin trzydziestego do, do trzydziestego pierwszego sierpnia. Czy by nie było takiej możliwości, jeżeli uczeń jest bardzo dobry, to dostałby tą nagrodę na wakacje, a więc myślę, że w ostatnich dniach na przykład czerwca, jeżeli to byłoby możliwe, a więc na zakończenie roku szkolnego, będzie jakaś graty, gratyfikacja, że, że będzie miał wakacje, czy gdzieś będzie mógł jechał. Taka jest moja propozycja. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Halo?
Pan, czy pan dyrektor
Halo?
To znaczy termin składania wniosku mamy piątego lipca, bo zakończenie roku szkolnego no, wymaga, no, trzeba mieć zatwierdzenie wyników całego, całej rokrocznej edukacji.
chciałby odnieść?
Więc można złożyć wniosek dopiero wtedy, kiedy jest już po radzie klasyfikacyjnej. Stąd trochę czasu na ten wniosek. No,
Bardzo proszę, ad vocem pan, pan radny Krzysztof Muchewicz.
No wydaje mi się, bo no w szkole pracowałem, wiem, że, że myślę, że tutaj przy takiej dobrej chęci, przy takiej dobrej chęci yy, okazałoby się, że, że jednak no może przyspieszyć, bo to do piątego lipca faktycznie te całe formalności, czy, czy nie dałoby rady tego właśnie w ten sposób zrobić? No, klasyfikacja jest jeden dzień i, i dwa, trzy dni ewentualnie. Tak jest moje zdanie. Dziękuję.
E, bardzo proszę, pani radna Wiesława Sztaba.
To znaczy ten sam problem o tak zwane przyspieszenie, ponieważ ja też rozumiem, że wrzesień może być zakupem książek do dalszego kształcenia, ale w tym wypadku uczniowi na odpoczynek bardziej potrzebne są wakacje. Więc jeżeli można, to również o to samo proszę.
Dziękuję bardzo. Kolejne głosy. Bardzo proszę, pan przewodniczący. Tak, pani Maria, pani radna Maria Miller.
Tutaj mimo pewnych korekt y, y, gramatycznych, y, tak jak mówiłam, paragraf cztery ustęp dwa w tej chwili brzmi, po korekcie gramatycznej: nagrodę przyznaje jednorazowo w formie świadczenia pieniężnego prezydent miasta Piły. I brakuje mi tutaj, i brakowało i brakuje do określenia za wyrazem, za wyrazem jednorazowo. Czy, czy to znaczy, że jeden uczeń tylko raz może dostać, czy jednorazowo w roku szkolnym, czy jak jednorazowo?
Dziękuję. Bardzo proszę o, o panie dyrektorze, tak, o odniesienie się do tego.
to znaczy oczywiście dostaje jeden uczeń w formie jednej nagrody w danym roku szkolnym.
Rozumiem wniosek, tak jest? W danym roku szkolnym, rozumiem, że to nie budzi sprzeciwu, tak? Proszę złożyć zatem y, y, propozycję poprawki.
Składam formalny wniosek, aby w paragrafie czwartym ustęp drugi yy, dookreślić: nagrodę przyznaje jednorazowo yy, w roku szkolnym w formie świadczenia, oj, teraz się zamotałam.
Dobrze.
Nagrodę przyznaje jednorazowo w roku szkolnym prezydent miasta Piły w formie świadczenia pieniężnego.
Reszta tak jak...
Przestawimy, tak? Dziękuję bardzo.
Znaczy, ja myślę, że warto do, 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 dodać ten zapis w roku szkolnym, ale bez zmiany kolejności. Tak?
A to bardzo proszę, ja bym sugerował, żeby autor uchwały się do tego odniósł, bo chciałbym, żeby, żeby, żebyśmy tutaj, mając dobre intencje, nie, nie, nie skrzywdzili zapisów.
Znaczy moim zdaniem brzmi to nie najgorzej. Nagrodę przyznaje jednorazowo w roku szkolnym w formie świadczenia pieniężnego prezydent miasta Piły.
Tak? Dobrze. Dziękuję. Bardzo proszę. Pani, pani radna Wiesława Sztoba.
Panie Przewodniczący, taka prośba, bo myślałam, że to już się skończyło na komisji. Materiały z Wydziału Oświaty niekoniecznie przychodzą dobrze przygotowane, bo na komisji ten sam materiał pani radna Kubica poprawiała stylistycznie i gramatycznie. Teraz znowuż są jakieś nieścisłości. Wobec tego prośba, żeby materiały już na sesję wychodziły kompletnie, merytorycznie przygotowane, bez takich niepotrzebnych uwag.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pan przewodniczący Paweł Jarczak, następnie pan przewodniczący Tomasz Rzemykowski.
Patrząc jeszcze teraz w dyskusji, jedno tylko chciałbym uzyskać informację szczegółową. Rozumiem, że uczeń ostatniej klasy gimnazjum też podlega regulaminowi stypendium, dlatego że w momencie wręczenia z datą wrześniową będzie już on uczniem innego organu prowadzącego. Ale to, rozumiem, nie wyklucza go z postępowania o ubieganie się o nagrodę, o stypendium yy, yy, pana prezydenta.
W żaden sposób nie wyklucza.
Bardzo proszę.
Taki uczeń również podlega. Jest to zresztą uwzględnione we wniosku, gdzie prosimy o to, żeby wpisać, do jakiej szkoły trafi. To taka wiedza orientacyjna dla nas.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pan przewodniczący Tomasz Rzemykowski.
Ja mam generalnie jedną ogólną uwagę, bo to, ten cały program ma wspierać ludzi, uczniów, którzy promują piłę. Ja ciągle, to od wielu, wielu lat widzę takie rozgraniczanie. Jednostki publiczne, niepubliczne. Tak? Skoro twierdzę, że są jednostki niepubliczne też dobre, które promują piłę i ich uczniowie również biorą udział w olimpiadach, konkursach, minister edukacji jak daje nagrody, to nie patrzy, czy to jest student szkoły wyższej publicznej czy niepublicznej, tylko osobom wybitnym. Ja mam uwagę taką na przyszłość, oczywiście już nie teraz, bo trochę już poszło to daleko, żeby wziąć pod uwagę również jednostki niepubliczne i ich uczniów, które bardzo mocno promują, są również, mają dużą wiedzę edukacyjną, promują miasto, w jaki sposób ich też wspierać, żeby oni nie byli, że oni są jacyś inni, tak? Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Jeżeli nie ma więcej zgłoszeń, bardzo proszę, pan prezydent Piotr Głowski.
Chciałbym się ustosunkować do, do, do dwóch próśb i, i jednej opinii. Zaczynając od opinii, ja uważam, że no nie zgadzam się z panią radną, która mówi, że merytorycznie jest źle przygotowany materiał. Materiał jest dobrze przygotowany, ale państwo macie prawo do swoich uwag i na szczęście my tych, te uwagi słuchamy. W związku z tym no, ale można by było powiedzieć, że nie, w ogóle nie interesuje nas państwa zdanie i przygotowujemy dokumenty. Ja nie wiem, czy do tego pani dąży. Chyba nie, bo szczególnie prawem opozycji jest zgłaszanie poprawek, a naszym dobrego słuchania i jeżeli to są poprawki, które są słuszne, to, to staramy się je uwzględniać. Także dziwię się temu, temu zdaniu, które tutaj padło. Co do terminów, proszę zwrócić uwagę, że przekazanie mowa jest do dnia, do dnia. Do dnia to oznacza, że może być wcześniej. Po pierwsze, chciałbym zwrócić też no, taką zasadniczą uwagę, że jest to uchwała, która jest nowa. Taki program w Pile nie funkcjonował. To zauważamy po raz pierwszy, że mamy uzdolnionych uczniów. Zastanawiamy się, w jaki sposób ich wspierać. Chcemy im pomagać nie tylko tym normalnym trybem, ale również takimi indywidualnymi stypendiami, które w przypadku osób niezbyt dobrze uposażonych mogą mieć znaczenie, jeżeli chodzi na przykład o korzystanie z dodatkowych zajęć czy, czy wyjazdów. Czy ma być to przeznaczone na wakacje? Program się nazywa Program Wspierania Edukacji. W związku z tym też myślę, że warto by było brać to pod uwagę, że to nie jest program wakacyjny, tylko jest to program stypendialny związany z edukacją. Czy będziemy wspierać wszystkich? Na razie uchwała w zapisie ma, że dotyczy to uczniów szkół podstawowych i gimnazjów, dla których organem prowadzącym jest gmina Piła. W związku z tym ta uchwała nie daje innych możliwości. Jeżeli my też nie wiemy, jaka ilość osób się zgłosi. Będziemy za rok tą, tą liczbę znali, będziemy mogli też oszacować dokładnie ilość osób i jakie pieniądze mamy. Też będzie zależało